W tym filmie pomogę Ci przejść z kogoś, kto każdego dnia używa dyscypliny do swojej pracy i kompletnie jej nienawidzi, do gościa, który kompletnie ją kocha, nie jest w stanie przestać jej robić i chce cały czas więcej pracować nad tym, czego wcześniej nienawidził. Produktywność często nie idzie razem ze słowem przyjemność, ale jesteśmy w stanie to zrobić. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci 4 porady, dzięki którym możesz sprawić, że produktywność jest o wiele, wiele przyjemniejsza. No więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. Więc pierwszą poradą jest to, żebyś sprawił, żeby to było mniej stresujące. Często mamy jakąś pracę, może jakieś zadanie, albo prezentację, albo coś takiego. I jest to dosyć stresujące dla nas z tego powodu, że jeśli nie zrobimy czegoś, to stanie się X albo Y. I musisz zredukować te stawki, które są związane z tym zadaniem. Wyobraź sobie na przykład dzieci, które bawią się w parku. I te dzieci bawią się tam z tego powodu, że jest bezpiecznie, bo gdyby jeździły auta i biegałyby jakieś dzikie psy, no to raczej by się tam nie bawiły. Jeśli ty będziesz miał środowisko, które jest stresujące, to będziesz chciał stamtąd uciekać, nie będziesz chciał tam siedzieć. Więc jeśli jesteś w stanie zredukować to, ile stresu i ile takich stawek jest włożone w to zadanie, jesteś w stanie sprawić, żeby to było o wiele przyjemniejsze, jesteś w stanie mieć o wiele więcej zabawy z tej pracy, z tego powodu, że nie musisz się niczym martwić. No a gdy nie musisz się niczym martwić, to twoje życie jest fantastyczne. Musisz zacząć robić te zadania z miłości, a nie ze strachu. Robienie zadania z miłości to robienie czegoś bez oczekiwania jakiegoś rezultatu. Czyli na przykład ja nagrywam ten film, bo po prostu jest to fajne, a robienie czegoś z powodu strachu to robienie czegoś właśnie, żeby osiągnąć jakiś rezultat, bo się boję, że nie będę tego miał. Więc musisz zacząć robić więcej rzeczy z miłości. Drugą poradą jest to, żebyś sprawił, żeby to było przyjemne. I tego nauczyłem się z książki Feel Good Productivity Aliego Abdala i naprawdę ta książka zmieniła moje życie, bo pamiętam, że czytałem ją właśnie w czasie, w którym kompletnie nie chciałem już nic robić, kompletnie chciałem przestać nagrywać, chciałem przestać robić wszystko. Chciałem zacząć żyć takim życiem jakiegoś mnicha, który w sumie nic nie robi, nad niczym nie pracuje. Ale właśnie czytałem tą książkę i było tam pewne pytanie, które <laughs> zmieniło moje życie. A brzmiało one, jak wyglądałoby to zadanie, jeśli byłoby ono zabawne. I pomyślałem sobie, a co aktualnie sprawia, że nie chcę nagrywać? I pierwszą rzeczą było to, że musiałem mówić dosyć szybko, że musiałem nie robić pauz, bo wtedy robiłem takie filmy kompletnie niezedytowane. Więc pomyślałem sobie, musiałbym mieć wycięte ciszę w moim filmie, żebym mógł sobie mówić tak jak chcę. No więc to już załatwiłem i działa. I już mi się przyjemniej nagrywa. Później pomyślałem sobie, dobra, co jest następną rzeczą, bo samo to jakoś nie pomaga, bo kiedyś to robiłem i jakoś tak nie było zbyt przyjemne. No więc pomyślałem sobie, na pewno temat bym musiał zmienić. I pomyślałem sobie, okej, o jakim temacie chciałbym mówić? I pomyślałem sobie, no pewnie produktywność. No więc zacząłem myśleć, no w sumie to tak. I zacząłem nagrywać filmy o produktywności. I nagle mam więcej zabawy z tej pracy niż kiedykolwiek. Więc znajdź kilka sposobów, dzięki którym będziesz w stanie sprawić, żeby to było o wiele przyjemniejsze, żeby ta praca była dla ciebie lepsza. Lepiej znaleźć coś, co faktycznie tobie pasuje, a nie próbować rywalizować z ludźmi, którzy Robią to zadanie po 12-14 godzin każdego dnia, bo po prostu tak bardzo je kochają. Trzecią poradą jest to, żebyś sprawił, żeby to było łatwe. Często jest tak, że nie robimy jakiegoś nawyku z tego powodu, że jest zbyt dużo oporu, zbyt dużo wysiłku, żeby zacząć dany nawyk. Na przykład powiedzmy, że chcesz zacząć chodzić na siłownię. Musisz się spakować i musisz się dostać na siłownię. To są dwie rzeczy, które musisz zrobić. Jeśli chcesz, powiedzmy, jutro iść na siłownię i nie zredukujesz tego wysiłku, który masz, żeby tam pójść, czyli nie spakujesz sobie rzeczy i nie sprawdzisz, czy wszystko masz, to oczywiście, że to będzie trudniejsze, żeby to zrobić, niż jeżeli wziąłbyś po prostu plecak i poszedł na tą siłownię. Nie? Więc musisz zredukować ten wysiłek, który jest potrzebny do zaczęcia, z tego powodu, że jeśli to będzie zbyt takie trudne dla ciebie, żeby zacząć, to naturalnie będziesz chciał to robić mniej. Przygotuj sobie wszystko, czego będziesz potrzebować na tą siłownię albo do czegoś innego. Gdy ja wstaję, to zawsze wiem, gdzie wszystko jest. Mój statyw zawsze leży tu przy monitorze, kabel zawsze tam wisi i po prostu wszystko wiem, gdzie jest i od razu biorę to i zaczynam nagrywać. I nie muszę się nad niczym zastanawiać, bo dokładnie wiem, że tam, gdzie to było, tam to jest. Więc czwartą poradą jest to, żebyś sprawił, żeby to było grą. I pewnie pamiętasz, jak graliśmy w gry, że w grach dosłownie chodziło o to, że miałeś się stawać lepszy niż poprzedniego dnia. Dosłownie to był cel całej gry. I co możesz zrobić, to możesz zrobić to samo z swoimi nawykami albo ze swoją pracą. Na przykład możesz zacząć śledzić to, ile stron czytasz każdego dnia. I na przykład dzisiaj przeczytasz powiedzmy 20 stron, jutro przeczytasz 30, pojutrze 31 i cały czas stajesz się lepszy. I cały czas jesteś lepszy z tego powodu. Więc sprawy to była taka rywalizacja pomiędzy twoim młodszym tobą, żebyś miał kogoś do pokonania. Kurde, on przeczytał 20 stron wczoraj, muszę dzisiaj przeczytać 21, żeby być lepszy od niego. Więc spraw, by to było grą, spraw, by to była taka rywalizacja pomiędzy tobą a twoim młodszym tobą, żebyś stawał się od niego lepszy. Jeśli ten film ci pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. A tak swoją drogą, jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to napisz do mnie na Instagramie i pomogę ci z nim kompletnie za darmo. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie tego filmu. Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.